Podnieś rękę, Boże Dziecię, błogosław Ojczyznę miłą w dobrych radach, w dobrym bycie, wspieraj jej siłę swą siłą, dom nasz i majętność całą i wszystkie wioski z miastami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Drodzy widzowie, szanowni Państwo, z okazji Świąt Bożego Narodzenia chciałabym życzyć Wam wszystkiego, co najwspanialsze, prawdziwej radości płynącej z narodzenia Jezusa Chrystusa, wiary, nadziei, miłości, dobrego czasu spędzonego wśród bliskich i tego, aby nadchodzący rok 2026 był dla wszystkich Państwa czasem spełnienia marzeń, planów i żeby był lepszy niż ten kończący się rok 2025. Bardzo dziękuję wszystkim moim widzom, którzy są ze mną od początku. Mam nadzieję, że razem wejdziemy w przyszły rok, a widzów na kanale będzie przybywać. Mam widzów niezmiernie wiernych i zaangażowanych, za co naprawdę jestem ogromnie wdzięczna. I nawet Kulka z tej okazji zgodziła się założyć sobie strój renifera. Macha do Państwa łapką. Wszystkiego dobrego, radosnych świąt Bożego Narodzenia.